Czy przedawnia się MPU, po jakim czasie, w sensie, żeby go nie robić? No tak, to zależy właśnie, czego dotyczy sprawa. Co jest powodem skierowania na badanie MPU? Mamy taki przypadek, to też wczoraj, bo to naprawdę codziennie mamy takie zapytania teraz ostatnimi czasy o to przedawnienie. Jak sprawa dotyczy THC, to już jest osobna kwestia, bardzo popularna teraz w związku z legalizacją konopi indyjskich w Niemczech. Więc jest wiele sytuacji, gdzie nie trzeba do badania MPU przystępować, jeżeli jest się Erste, czyli po raz pierwszy miało się to przestępstwo, tak, czyli jazda pod wpływem, dokonało się tego czynu i przy niskich wartościach, to jest duża szansa, że się nie będzie miało tego badania MPU. Jak jest sprawa za alkohol na przykład, albo jakieś inne narkotyki twarde, to no to tutaj musimy zobaczyć, nie? Kiedy to było? Tutaj pani mecenas też opowiadała na jakimś live'ie wspólnym. Mam też rolkę na ten temat tutaj na TikToku, że po 15 latach się ta sprawa przedawniła w sprawach za alkohol. Tam było powyżej 1,6, była taka sprawa klienta, powyżej 1,6 promila i to tutaj klient się zgłosił do nas, do kancelarii i tutaj udało się, że tak powiem, napisać wniosek do urzędu, bo urząd zarządził to MPU, ale to było, że tak powiem, no, chodziło o to, że on nie musi już robić MPU, więc trzeba było tutaj do urzędu napisać, złożyć odpowiedni wniosek, napisać, wytłumaczyć, że ta sprawa się po prostu już przedawniła. No i nasz klient nie musiał przystępować do badania. No, a czy zawsze jest to 15 lat? No to to zależy właśnie, czego ta sprawa dotyczy. Może są jakieś sytuacje tutaj. Tak, mam koronę, tak, dokładnie. A po jakim czasie? No po 15 latach. Tak, po 15 latach sprawa za alkohol to była. Ja mówię o tej sprawie tego klienta. Po 15 latach powyżej 1,6 promila. Być może w innych sprawach można to jakoś szybciej zrobić, ale to trzeba zasięgnąć porady pani mecenas. Może właśnie to będzie też fajny temat na live'a, czy zawsze po 15 latach, czy to zależy od rodzaju wykroczeń.